Hej, z tej strony Bachus, witam bardzo serdecznie w kolejnym materiale z Red Dead Online i tym razem zaprezentuję wam strój społeczności, który jest możliwy do zgarnięcia w tym miesiącu. Strój prezentuje się dokładnie w ten oto sposób i całość możecie kupić sobie od razu. Nie musimy robić tego na części, jak to było w poprzednim miesiącu. Czas macie od 5 lipca do 1 sierpnia włącznie. No to zaczynamy składanie. Ja akurat gram kobietą, dlatego pokażę wam to w wersji damskiej. Ale przy okazji będę wam mówił, jeżeli coś jest w wersji męskiej innego, to powiem dokładną nazwę, więc każdy będzie w stanie ten strój sobie zrobić. Oczywiście wszystkie części są darmowe prosto z katalogu. Więc ubrania.
Shop.
Zaczniemy sobie od samej góry, czyli kapelusza.
Be disappointed.
Więc bierzemy tę kategorię i teraz musimy przewijać. I to całkiem sporo. Jeszcze raz, i jeszcze raz, i jeszcze raz, i jeszcze raz. I jeszcze raz. I starczy. Mamy tutaj kapelusz Sajuga i w wersji damskiej, i w wersji męskiej jest dokładnie to samo. Więc wybieramy i musimy znaleźć sobie odpowiedni kolor i to jest dokładnie ten. Zobaczcie, że cena z normalnej około 92 aktualnie spadła do zera, więc bierzemy.
Style you all oh,
Teraz odzież wierzchnia. Wchodzimy sobie, przewijamy sobie do przodu i jeszcze raz. No i mamy marynarka Hartman i w wersji damskiej, i w wersji męskiej dokładnie to samo, więc wchodzimy i tutaj wybieramy wersję kolorystyczną taką niebiesko-brązową i jak najbardziej odbieramy.
I am true
Przechodzimy sobie do koszul i tutaj, jeżeli gracie facetem, szukacie koszuli codziennej w wersji białej. Jeżeli gracie kobietą, to akurat bierzecie luźną koszulę. On normalnie jest za golda, więc teraz możecie za friko sobie dodać wersję białą.
that, I'm afraid.
Spoko. Akurat no, niezbyt ona biała jest. No ale niech będzie.
My dear, that matches.
Teraz czas na kamizelkę. I tutaj, jeżeli gracie facetem, szukacie kamizelki Lancer w wersji brązowej. Jeżeli gracie kobietą, to tutaj macie królewską kamizelkę z jelenia. I tutaj bierzemy tą oto wersję.
What color speaks to you?
Spodnie. I tutaj i w jednej, i drugiej wersji mamy dokładnie te same spodnie. Nazywają się one spodnie Lightfoot. Normalnie kosztują 54 dolce, teraz są za darmo. Oczywiście wersja czarna.
Now, what is your
Buty. I tutaj też żadnego podziału nie mamy.
in this place?
I w jednej i w drugiej wersji dokładnie to samo. Przewijamy. Jeszcze. I jeszcze. I jeszcze. I mamy na samym końcu znoszone buty Roper. I tutaj wersja czarna.
Ma'am, I am.
Cyk. Akcesoria. Następnie wybieramy sobie ostrogi.
I mamy już na pierwszej stronie wyśmienite ostrogi Gerden, jak się nie mylę. Tak jest. I tutaj interesuje nas ta oto wersja, druga.
Few colors you can go with for this one.
Bierzemy.
You can
I ostatnia rzecz, jeżeli chodzi o krawca, ale nie ostatnia rzecz z tego stroju. Dokładnie są to akcesoria i rękawice. Wybieramy sobie. I teraz tutaj szukamy rękawic, które nazywają się dokładnie rękawice strzelca. I mamy je tutaj już, więc wybieramy. I interesuje nas wersja tutaj czarna, więc zjeżdżamy sobie na sam dół i mamy ostatnie, są to właśnie te, więc wybieramy.
miss you
Żeby dopieścić sobie ten strój, wchodzimy do rosznikarza, przeglądamy jego katalog.
Let me know what you are looking for.
I teraz akcesoria. I przechodzimy do kolejnej strony. I mamy pas na broń Deadboot. Normalnie kosztuje 10 dolków, teraz jest za darmo. Więc bierzemy. I jak już mamy ten pas ogarnięty, to się cofamy minimalnie i przechodzimy sobie dalej. I jeszcze raz. I jesteśmy na miejscu. Kabura Deadboot. Czyli powiedzmy, że ten sam zestaw, także kolor czarny. I tyle tak naprawdę. Mamy cały strój zrobiony, ale powiem wam szczerze, że jak dla mnie jest tu jedna rzecz do zmiany. Fajnie, jest za darmo, jakieś tam ciuchy mam. Mogę sobie pokombinować niewielkim kosztem. Ale ta koszula, która jest w wersji damskiej za darmo, ona jest paskudna, jest taka upaćkana, bez sensu. Więc ja zrobię sobie jeszcze mały upgrade tego stroju. Więc wracam do krawca. No i to koszulę wymienię. Więc ja mówię, to już jest koniec stroju społeczności, ale ja robię upgrade tutaj jeszcze na materiale, bo czemu by nie? Moim zdaniem, jak ten strój zobaczyłem, od razu mi się tutaj nie spodobała ta koszula. Moim zdaniem o wiele bardziej pasuje tutaj koszula Iniesta, moim zdaniem. I wersja biała. Zobaczcie, teraz jest takie paskudne. Dam sobie tą koszulę. Wyjdę stąd i zobaczcie, jaka będzie różnica. Moim zdaniem będzie ten strój o wiele, wiele lepszy. Więc zobaczmy. No i proszę bardzo, od stóp do głów, bardzo ładnie jest tutaj ten strój widoczny, kiedy jesteśmy w garderobie. No i wygląda moim zdaniem teraz już o wiele, wiele lepiej. I będę w nim biegał. Dobra, więc tyle. Jeżeli chodzi o ten materiał, dziękuję wam bardzo za oglądanie. Siema, cześć, elo!